Złoty?
Good job.
<laughs> Wiecie, dla kogo ja gram? Wiecie, dla kogo ja gram? Ja jestem pro! Pokaż się. <laughs> Hobby Lovers Rock w teamie, Praige, Lovers Rock w teamie. To na pewno jest gra. Pewnie i ona dodaje powera mu. Idę do kibelka, idę umyć ręce. Teraz trzeba zagrać dobrze, a i za chwilę right na Riot Games. W enemy jest? No kurwa! Ja pierdolę, no trzecia gra na Lovers Rocka. Dobra, kurwa, te... No dobra, lock in teraz, lock in! Siemanko widzowie, już dzisiaj mecze FUT Esport na Gentlemates i Team Heretics na Giant X. Z tej okazji razem z Betclic stworzyłem swój kupon, w którym wytypuję zwycięzców tego spotkania, ale zanim o tym przypominam, że całą ofertę Betclic znajdziecie w opisie tego filmu, no i do tego dostaniecie tam też całą informację na temat mojego kodu szalony. Z góry dziękuję każdemu, kto założy konto z moim kodzikiem, dziękuję za wsparcie, no i pamiętajcie oczywiście, że oferta jest tylko dla widzów pełnoletnich. A teraz przechodzimy sobie do moich typów, które już widzicie na ekranie. Jest to FUT Esport na Gentlemates. Tutaj decyduję się na faworyta. Uważam, że FUT miało jakieś lekkie problemy w pierwszym meczu swoim, ale uważam, że mimo, że Gentlemates pokonało Liquid, to dzisiaj nie będą w stanie zwyciężyć i tutaj decyduję się na FUT Esport. No i następny mecz Team Heretics na Giant X. Tutaj uważam, że bez większych problemów, może z utratą jednej mapy, ale generalnie bez większych problemów Heretics powinno zwyciężyć to spotkanie, więc to są moje typy na dzisiaj. Pamiętajcie oczywiście, żeby zawsze grać z głową, za niską stawkę i zapraszam was do oglądania dalszej części odcinka.
Okay.
To jest normalne?
Chicken. Yellow.
Nice! Kur...
Cloud with us.
Killjoy tube.
A tu mam. Nice.
Nice.
Dead.
Under tube killjoy.
They're retaking.
One. Like
Slow.
A clear, A clear, A clear, A clear.
Ej, co jest? Nie wleciałem na topside? Dobra, nie można się ich bać. Kim oni są? Oni nie wiedzą, kim ja jestem. Niech oni się boją mnie.
They usually push it. Yeah. Wait, drone. It's stuck, it's stuck, it's stuck on you.
Backside, backside.
Coming to you.
Two backside, ej!
One more backside.
Ej, taki impact miałem w tej rundzie! Tu daję po headzie jednego, tu go punishuję i go obijam, on cofa.
I will take bomb and rotate.
I nic nie zabiłem.
80, 80.
One is 40, no.
Бля, crouch sprayer, ёбаный.
Their Jett has nothing on me.
All good, all good.
All good, yeah, all good.
Ej, nie wytrzymam. Nie wytrzymam.
Top one more.
Two backside, two backside.
I'm flashing.
Shock
Minus 100, 100 top side.
Molly's gonna go down.
Oops.
City. Two back.
Two backside, guys.
Three, three.
They're all here.
I can't play. Stinger jest mocny, no, jest.
Go drone, bro.
Pipe, pipe one. Yeah, drone, drone.
A my tak tupiemy. O kurczę.
Kurwa, your drone.
Your fault. My ult's ready.
No ten gość jest naprawdę po pijaku.
Nice shot.
Wait, I also up.
Dead?
See ya.
Heaven threat. Nice.
Three.
City, city.
Last guy inside now.
Wait.
Up, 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 up.
Insane, bro. Good job, bro. You can.
No way!
Nie pikaj na mnie, nie pikaj, Lovers Rock!
No, like.
Dobra.
Just hold for you
Jet, jet, jet.
Idę, idę.
behind.
Иди с ними, иди с ними.
What? What do you want me to do?
Yeah, put one.
I have op!
This side.
I can updraft and dash.
Updraft dash.
I have op!
You can, you, of course you can.
No, I'm not doing this with
Get out of my way!
What's the problem?
op.
Bro, of course
Turret out.
Are you crazy?
you can.
Go back B main together now.
What's the problem?
No nie no, on jest crazy ten koleś.
I have so ulti, nice.
Close that.
Last spotting. Jet. Top side.
Upside.
See, same if you see three.
Top side.
Nice.
Last side.
Half HP. I'm watch cross for you.
PK.
I picking. Nice, let's go.
Who would have predicted this?
Nice.
Let's go!
All right.
Let's go, Lovers Rock, bój się!
Nice one, bro.
Bo ja tu gram bardzo ważnego rankeda, wiecie, o co chodzi? Na top 1, no najlepszego gościa na świecie, jeśli chodzi o granie rankedów. Lovers Rock, istna legenda rankedowa.
Guys.
Jet, I wonder if you break kitchen for Jet.
O kurcze. Halo? Działa mi net? Nie mówcie. Mid.
Mid, kitchen and mid.
Grounded.
Nie wiem. I don't know, I'm lagging so hard.
Top side, top side, top side.
Top side.
I'm lagging. Nie wiem, ktoś mi pomoże? O co chodzi? Nice, insane.
I got Молодцо.
Guys, I don't know why, but I'm lagging. Ej, my nie mamy pauzy.
Easy peasy.
Bo w tej grze nie ma pauz.
Молодцо.
Ja gram za WP, bo ja jestem snajperem, widzowie. Nie możemy zapominać, kim my jesteśmy. Jesteśmy lepsi niż ten Lovers Rock rank 1. Cały, calutki. Tuptuś. Rank 1 jakiś. Po prostu muszę grać za WP, bo ja jestem snajperem.
Let me hold in. To be honest, I would hold B.
A, nie wiem, my tak oddajemy entry, nie? Bo se ziomek podejdzie solo. Zamiast dać mi grać z Outlawem, jak ja mam Outlawa. W ogóle nie powinniśmy iść ja.
Turret out.
Wait, drone.
Close one, close one, quick.
Dead.
Nice.
Nice. One more, one more.
One more, one more.
Ale go złapałem, a?
Blocking sight.
I will ult, don't worry.
Killed my bot.
People. Just plant, Sova, don't peek.
Can you plant? Just plant, just plant.
80.
-8.
I will smoke, Monoxon, come close, I will smoke.
-80.
Go, cross and plant.
Blocking sight. I got
I'm just planting, yeah.
Okay, and you will play inside.
Yeah, it's fine. Yeah, on the out. But nice, insane, bro.
I would have sucked.
Let's go, bro. Let's go, we'll win this game. Let's go, let's go.
Yeah.
Ja jestem ten cały high elo, tak? I ja nabijam sobie MMR na człowieku,
One next one I drop.
Beat.
chłopie, co jest rank 1. Ja sobie nabijam MMR na nim. Szybkie przypomnienie o tym, że ponad połowa oglądających nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli jesteś w tej grupie, zostaw suba i życzymy jego oglądania.
Nothing for name, by the way, not arrow at all.
Nice.
A close, oh my bad. Ej, ja myślałem, że on...
They may retake A.
Nice, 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 go, go be fast. With Viper.
One close.
Our spikes down.
Nice. Rotate. 2 A, top side one.
Top side.
My double's dead.
No. Top.
Nice, let's go!
Let's go, let's go.
Nice.
Ale ten kolor chyba brzydki, co? Przydałoby się odblokować ten, co ma Monokson. Okropny jest ten Vandal, ale siada, jakby whatever, wygląda fatalnie, ale siada.
Give me those back.
Sova 80 minus side.
I'm behind, I'm behind, I'm behind, bro.
Szkoda?
That's right.
Słuchawki za 350 już są te, co ja mam, więc polecałbym sobie oszczędzić.
Nothing bubble middle.
They heard it.
Okay, nice shot.
Grounded. Headshot.
Two more, two more.
Nice shot, bro. Middle.
Viper and Sova, and one mid.
I'm planting.
Yellow.
Nice, insane, insane. Good job, bro.
Let's go, let's go.
Go.
Czemu on wziął? Why you took alarm bot, bro?
Nice.
Nie wiem już z...
They ready to.
Mid clear. They're all B.
I go with you.
Bubble down.
Planting.
Nothing.
Cannot, cannot.
5B, I guess.
Dead.
Stay down.
Dead.
Dead! One dead, two dead, three dead, all dead.
Dead, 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 dead.
Vamos!
Let's go, guys, let's go, guys.
Let's go!
Ej, czuję już plus 20 za ten meczyk.
You're the goat.
Bro, do you think I have a chance to be?
I can hold it, maybe you can leave me. I have Outlaw.
Okay, I will go. It's B, it's B, it's B.
Maybe B split, yeah. B, B, 1 B, 1 B.
Okay, coming.
Out B, 2 B, 2 B, 2 B.
I'm leaving mid.
I'm bubble up.
Come on.
Bomb, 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 bomb!
Dead.
Go, fix. I have spike, I have spike, I have spike. Nice, good job.
Nice! Insane.
Drop gun, drop me gun, drop me gun, drop me gun.
Ej!
You, твою мать.
Niesamowite to jest, nie?
I
You have goat, bro!
<laughs> have best friend.
Yeah. No, już myślałem, że nie powie. To jak coś tu widzę, to jest Cloud z Giant X.
We go back.
Profesjonalny gracz. IGL w Giant X. Bardzo dobry ogólnie, swoją drogą.
Nothing, middle one. One drone B.
I'm bubbling up.
Więc bardzo, bardzo pro lobby ogólnie. Mega stack lobby jest.
One is two yellow, one default.
Two yellow. One more. Oh, my bad.
One more yellow.
Nice.
My ult's ready.
Yellow? Ej, ta Reyna wygląda na poczutą.
Yellow half.
Yellow. You have two shock darts, bro. Two shock darts, yellow, behind. No, okej. Fake info. Bro.
Nice try. W enemy? U mnie jest, na Viper. A w enemy są pro goście z Turcji. Ostatni tutaj, Jet Diff swoją drogą, to jest top 1 Radiant. Ogólnie, no najlepszy gracz takiej historii rankedowej, nie? Może poza Screamem na przykład, no bo jak Scream grindował, to też był goatem na rankedach. Jest dalej. No to Lovers Rock, nie? Tylko że Scream aż tyle nie grindował nigdy, co on. Jaka postać to IGL? Viper nasza.
Sova, try to...
Co to IGL? In-game leader. Osoba, która jest prowadzącą w grze, wiesz. Mówi, że no podejdziemy na przykład A, później sfejkujemy to A, zrotujemy do B, bla bla bla. Taka osoba, która prowadzi. Ja dalej duel? No kurczę, niezmiennie, tak?
B, B, B.
Picking Reyna.
Jak on mnie przeskanuje znowu, to mnie coś kopnie, nie?
Minus 100. Minus 110 right now. Maybe two.
Planting.
Nothing.
Cannot yet.
That one.
Nice. Yellow, one yellow.
Yellow.
Just all.
Kur... My bad, sorry. Yellow. Nice.
Maybe.
Don't pick.
One more on side.
Swinguj, swinguj, swinguj przez to!
Fight.
Proszę cię, swinguj! Nie! So scared. No nie, no Monox jest taki wystraszony. Okej, okej. My goat, let's go.
Хорош.
Take up.
Easy, easy.
Let's go, bro, let's go.
Let's go, bro. Let's
Top 1 Radiant ma nick Lovers Rock ogólnie. Tylko że teraz on jest top 2, ale ogólnie no to jakby dużo ludzi go zna, nie? Mówię. Dużo ludzi kojarzy, kim on jest.
Killjoy Molly, they're taking it. Killjoy's here. Killjoy.
No bubble window.
I up down.
It's A, it's A.
Kurczę, timing, my bad. Nie wiem, timing miałem strasznie niefortunny.
On top, Viper. On top.
Ale widzicie, widzowie, ja jak nie można przeklinać, to widzicie, jaka pełna kulturka, nic, zero, zero przekleństw, pełna kulturka jest, tak?
Ulted from top king.
W streamer, pełna kulturka. Ty. Nice, bro, let's go!
Nice, bro.
Easy!
Ej, let's go! Nice!
Bro.
Let's go!
Best content creator, best content.
Let's go! Let's go!
3 miliard, bro.
Ej, tylko 16?
Fuck.
Ale lobby, ale lobby. No Lovers Rock zagrał słabo. Zdifowany, widzowie! Złota gwiazdka na Lovers Rocka. Dlaczego Angela jest na ciebie obrażona? A jest? No jak jest na mnie obrażona?
On B.
Nie zagrałeś wczoraj, jest kosa?
Yeah, see.
No ale nie zagrałem, bo kończyłem wcześniej. Wyjeb się na ekipę? No nie wyjeb się. Jak wygrasz, to wyślę 500 zł? Dobra.
Nice. Nice.
Nice one, bro.
Me.
Insane.
Good job.
<laughs> Kurwa, wiecie, dla kogo ja gram? Wiecie, dla kogo ja gram? Ja jestem pro, skurwysyny Wiecie, gdzie ja gram? Ja jeba gówna. Coacha jeszcze nie ma. Musimy, wiesz,
Two more, two more.
zrobić tryouty na coacha. Where is last?
I think I heard the main. Oh, it's planning A.
Planting.
Okay. What the fuck?
Backside, backside, backside.
Insane.
Który jestem w tabeli? Pierwszy.
I'm out of here. Gotta go.
Fake smoke on B.
Main.
One mid.
One more.
Ember is mid.
We'll catch them. Go, go, go.
Last was mid.
What's
Maybe coming in later.
Main. Can you take up? Take up.
Save up.
Let's go, brother, let's go. Z kim w drużynie jestem? No masz w poście przypiętym, stary. Weź sobie w posta, wiesz? Masz wszystko napisane.
Can you open our smoke?
One B, only one.
B dog.
It's fake.
Gotta go.
Nice, ładnie. Ładnie, Dawid, zagrałeś. Fajny piczek.
They have op.
I fajnie.
Guys, two side, one, two backside, two backside, one. Backside, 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 long.
Bomb down, bomb down, bomb
Nice, insane.
Aj, dobra, nice.
Let's play together, guys. One is B, one
Ej, idę do kuchni, a tam Zuzia usmarowana cała jakąś czarną czekoladą na twarzy.
He will
Nie wiem, dziwne. To nie czekolada? <laughs> Ej, przesadziłaś! Ej! Pokaż się.
So I am putting stars, but
<laughs> Weź! Weź! Nie.
Yeah, I masturbate, bro.
Nie!
Let's
No nie! No jesteś.
Na ustach nie mam.
Fade.
I have dog.
Nice.
Come, come, come.
Bring them down. I'm out of here. Concealment.
We go B? Fast?
Yeah, let's go B.
Where are you? Reloading.
Flashing.
Inside.
Care B long, guys.
Dead backside.
Nice.
Wow, insane.
Heaven, Guys, already heaven.
Insane guy.
What?
Insane round.
Let's go.
Only jet plane.
Oh, flash close. Flashing.
Rotating, two link, two link.
Full blind.
Main.
Backside. Sure, sure.
Mać! No jebo! Take my phantom, guys, don't peek. O kurwa, go back. Kurwa.
Short.
Guys, please. Kurwa, plant!
Plant, bro. Go plant cover.
No stop using util.
Find you.
Insane, take my phantom. Let's go. Jeb psa Viniciusa?
One more.
Nice.
One more, vice,
Sigma. Sigma Fan Club. Też nie lubię Viniciusa ogólnie. No z tego całego teamu kurwa Realu Madryt to Viniciusa najmniej lubię. No bo szczerze to Real Madryt ma spoko zawodników. Nie jestem fanem, ale tak poza Viniciusem to spoko są ci zawodnicy, nie? To jak ktoś lubi Viniciusa, to jest dziwny imo. Let's fucking go, Monoxon, let's fucking go.
I'm giving.
Bring them down. Go, go, go.
We go in fast?
Who's speaking? He TP'd back.
Go, go, go.
Art, guys. Art out!
Oh, backside one.
Oh, backside, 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 backside. Nice.
I'm planting.
Kurwa, nie da się tego wyjechać. Ja idę stąd, kurwa. I'm 1 HP, guys. Play safe, go back.
Bomb is good. Close to you, close to you, guys.
I have flash.
Close to you.
Close to you, pushing you, pushing.
Pushing you guys. Nice.
1 HP last.
Yeah, he was 1 HP. Nice, let's go.
Nice. Nice.
Ej, ogólnie dostałem minus 22 za ostatnią grę, więc uważam, że za tą dostanę na plus troszkę więcej.
They have chamber ulti, we need to
Może
Gonna just go B.
We should find him first, guys.
16 za wina? No przecież tak to miało działać.
Give reveal for A main first.
I can drop flash and go back to A.
No to 16 za mecz to jest okej, to my mówimy to. Ja mówię, o kur...
art.
Jak dostaję 16.
It's not A main. Maybe art picking now.
Ja mówię, niezły deal.
Watch out that, yeah.
I can dog, wait.
No push, no.
Yeah, they're fighting. Nice.
Small.
Close double door.
One more art, one more.
I can dog.
Oh, 80, 80, half HP. Chamber, connector, connector.
One art, one art, one art, one art.
Half HP chamber.
Go, go, go!
Nice, half HP chamber, connector.
Art, one more art close, nice.
Double, double, double doors.
I hit him, so he's 1 HP, I hit him, he's 1 HP now.
Guys, help me.
Gdzie grałem? Grałem w klubie, który się nazywał MKS Oskar Przysucha.
No, that's not flash.
Nawet mam gola oficjalnego tam. Chyba jakieś asysty? W jakich latach grałem?
No one art.
Ło, nie pamiętam, ale kiedyś byłem na Łączna z piłka, a teraz usunęli to chyba już ten stary, jakby starą bazę danych usunęli.
B push.
Be alone, bro.
Bo kiedyś pamiętam, że byłem, nawet pokazywałem to na streamie.
You do trap for me, man.
A później chciałem pokazać, już się nie dało. Chyba to. Wtedy byłem w szóstej klasie podstawówki, około i pierwszej gimnazjum chyba. Albo młodszy niż pierwsza gimnazjum. Gimnazjum już chyba nie, w gimnazjum już byłem Ali Nesport.
One main, one main.
Main, kur...
Spotted A.
Guys,
1 HP, 1 HP main,
Art secret, 1 HP
can you end?
1 HP main.
Vice, 1 HP Vice.
Patrzę się ze strony. A, no właśnie, to dlatego.
Try mono.
Myślisz, że...
Bring them down.
Close.
Close, nice.
Nice.
We go in? Or no?
Ah, flash.
We go in?
Yeah, one dog, I flashing, flashing, flashing.
I'm on him, come, I'm on him.
Face your fear!
I'm 1 HP.
Oh, art in smoke, in smoke.
One art.
Art.
I can't move, I can't move.
HP.
Vice jest tak OP, że kurwa jego mać, nie?
On backside.
Insane.
Nice, bro, GG.
GG. Ja lucky guy as fuck, lucky guy as fuck.
Yeah.
He plays so bad.
The guy is like vegetable.
Nice, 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 nice. Proszę państwa, plus 21! Wow, wow, bro, plus 21 for this game! O kurwa! Wow.
I get because we fuck.
A, because we play against GOAT!
Yeah.